Siemano YouTube, tutaj Bernard ze SnakeBarn. Witam Was w sobotnim odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony recesywnej mutacji boa dusicieli, mm, która należy do jednej z moich ulubionych, a mianowicie e, Prodigy T plus Albino. Ale zanim do tego przejdziemy, małe ogłoszenie. Wielu z Was pisze do mnie, e, kiedy będzie odcinek z całej hodowli. Jest tego sporo, z każdym wężem wiąże się jakaś historia, więc e, rozdzielę to na poszczególne osobniki lub grupy osobników i popowiadam o nich. Ale żeby nie było y, zbyt nudno, będzie to dodatkowy odcinek w tygodniu. Będzie pojawiał się w środę, mniej więcej koło godziny siedemnastej, więc od następnego tygodnia będziecie mnie widzieli dwa razy w tygodniu, tak? Nie wiem, czy się cieszycie, czy nie. Ja się cieszę ogólnie. Także e, jedna rzecz. Dajcie znać w komentarzach pod tym filmem, od jakiego węża chcecie, żebym zaczął. W sensie mówię o gatunku, czy boa, czy pytony. Zaczniemy od tego, których komentarzy będzie więcej, tak? Ale nie przedłużając, jedziemy z boasami. Także zostańcie ze mną.
Shall we begin?
Okej. Dlaczego Prodigy T plus? Eee, w momencie, kiedy zacząłem interesować się tyrozynododatnimi albinosami, w swojej kolekcji posiadałem już dosyć sporo homozygotycznych i heterozygotycznych e, boasów e, Sharp Albino. Więc zacząłem się rozglądać za linią tyrozynododatnich albinosów, które są kompatybilne właśnie z Sharpem. E, Brałem pod uwagę trzy linie. Brałem pod uwagę Boa Woman Caramel, e, brałem pod uwagę Russian T plus i brałem pod uwagę Prodigy T plus. Mm, dlaczego Prodigy więc? Mm, do tego tak naprawdę skłonił mnie Jeff Rone i jego e, Paradise Boa, których, które urodziły się u niego, tak? Ogólnie historia Prodigy Boa e, brzmi dosyć śmiesznie, tak? E, link do, do całego tego opisu, e, do całej, e, do całego postu Jeffa Rona na reptiles forum kropka co kropka U K będziecie mieli w opisie tego filmiku, e, ale zaczyna się on dosyć zabawnie, czyli w sumie jego linia, ale w dwa tysiące szóstym rozmnożył to ktoś inny, ktoś tam chyba Clay English, o ile dobrze pamiętam, który kupił od niego samicę, samca z California Reptiles, dystrybutor gadów w Stanach, jakiś tam jeden z większych chyba na, w tamtych czasach. I u niego wyszedł pierwszy, pierwszy miot i pierwszy oryginalny Prodigy T plus Albino. Tutaj macie zdjęcie tego miotu.
Ogólnie mega, nie? Na dole w lewym dolnym rogu widzicie e, właśnie Prodigy T plus Albino. Z tego, co możemy zrozumieć, z tego, e, co napisał Jeff, on po prostu wykupił cały ten miod e, od e, właśnie Claya i później zaczął z tym, e, z tym pracować, tak? E, o ile dobrze pamiętam, to w dwa tysiące jedenastym roku e, potwierdziły mu się, potwierdziło mu się to, że Prodigy T plus jest kompatybilny z Sharp Albino. I to właśnie mnie e, tak naprawdę pchnęło do tego, żeby wejść w tą linię tyrozynododatnich albinosów, bo w porównaniu e, z odpowiednikami z genem Boa Woman, Woman Caramel czy z genem e, Russian T plus, m, które Mystiki w sumie też mi się podobały, one się chyba urodziły w Prochorczyk Reptiles, e, ale Paradise Boa były, są dla mnie dalej e, chyba najpiękniejszą kombinacją e, z Sharp Albino. Ogólnie jest naprawdę bardzo dużo tych kombinacji. Wprawdzie mm, ja swojego pierwszego osobnika e, ściągnąłem ze Stanów. E, kupiłem go z Perfect Predators od Maniego Freida. E, fajny osobnik. Jednakże nie został w sumie długo e, w mojej kolekcji, czego teraz żałuję, tak? Ale możecie sobie tutaj na niego popatrzeć. On w dwa tysiące dziewiętnastym roku dał mi piękny miot e, z samicą Roswell Ladertail, mm, gdzie sobie zostawiłem bardzo sporo holdbacków, zresztą, zresztą zaraz je zobaczycie. A co tam zaraz? Może już. Przepiękne młode, nie? Znaczy już nie takie młode ogólnie. E, ale e, wróćmy do tematu e, właśnie Prodigy T plus. Jeff Rone e, zasugerował, twierdził z racji na mm, lata obserwacji tego genu, e, że już e, w heterozygocie, czyli w wężach e, Prodigy e, Het, znaczy, fu, przepraszam, e, w normalnych osobnikach e, Het Prodigy T plus Albino już widać dużo lepsze nasycenie kolorów. Wprawdzie jest to dosyć śmiały wniosek, ale e, naprawdę dosyć Dosyć jestem w stanie w to uwierzyć, jeżeli mogę tak to powiedzieć, tak? Popatrzcie na tę samicę R L T Het Prodigy T plus. Ogólnie mega. Widać e, ten pomarańcz, tą czerwień, zupełnie inne nasycenie kolorów. Popatrzcie teraz e, na normalnego e, Roswell Laddertail samca, e, którego mam również z dwa tysiące dziewiętnastego roku e, z innego miotu. Jaka jest różnica e, w kolorystyce? No po prostu, kurde, no mistrzostwo, tak? E, ja jestem naprawdę zachwycony e, z rezultatu. Mm, niestety samca, e, który zapoczątkował u mnie e, całą zabawę z Prodigy T plus Albino, nie ma już w mojej kolekcji, czego teraz mocno żałuję. E, więc tutaj przestrzegam przed e, błędami. Nie sprzedawajcie zwierząt zbyt pochopnie, tak? Zawsze, zawsze warto przemyśleć to dwa razy. To jest mistrzostwo. Tutaj jeszcze taka mm, fajna ciekawostka, którą właśnie Jeff Rone e, podaje w swoim e, poście. Macie tutaj trzy osobniki e, wizualne, homozygotyczne e, T plus albino. Na samej górze Prodigy T plus albino, po lewej stronie V P I T plus albino, po prawej ten najciemniejszy Boa Woman Caramel. Także jesteście w stanie zobaczyć różnicę między tymi trzema liniami tyrozynododatnich albinosów. Wprawdzie fakt faktem, że jeżeli chodzi o rozmnażanie boa dusicieli, moim zdaniem bardzo dużo robi selekcja, czyli rozmnażanie ładnych osobników z ładnymi osobnikami. Wtedy młode wychodzą nam ładne, bardziej kolorowe, bardziej wzorzyste, tak, w zależności czego, czego oczekujemy. Co jest mega fajne. Ale yy, Prodigy T plus yy, to nie tylko yy, Paradise, to również cała masa dodatkowych genów y, związanych właśnie z Paradise'em. Y, Na Morph Markecie. Wprawdzie w Europie jest tego niedużo, aczkolwiek, o ile się nie mylę, chyba Andreas Fabik dosyć sporo Paradise'ów ma. Możecie sobie obczaić tutaj w ogóle zdjęcia z Morph Marketu. Możecie sobie obczaić po prostu szereg różnych kombinacji. I to, że po pierwsze ten gen jest kompatybilny z Sharp Albino, Daje naprawdę wiele, wiele, wiele możliwości i wiele jeszcze na nim nie jest zrobione, sprawia, że naprawdę jestem mega podekscytowany pracą z tym genem. Także co tu dużo gadać. Rewelacyjne węże. Wiecie, że boasy są wysoko w moim serduszku. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki, że oglądaliście. Hej, trzymajcie się i do środy tym razem.